Cześć, jestem Jakub.
Ja też jestem Jakub,
W tym roku pełnię funkcję szefa sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Jędrzejowie.
a jestem koordynatorem WOŚP-u i pomagam Kubie.
Dokładnie.
Nasze przygotowania do dwudziestego ósmego finału idą pełną parą. Mamy dwustu wolontariuszy kwestujących i pięćdziesięciu sztabowych.
Warto wspomnieć, że nasi wolontariusze zbierają dla dziecięcej medycyny zabiegowej.
Kolejny nasz krok to sponsorzy.
Głównymi sponsorami jest Starostwo Powiatowe, Urząd Miasta i kilka przedsiębiorstw w Jędrzejowie, między innymi Pizzeria sto pięć i Drive, um, Piekarnia Cudolanka, Bar Staromiejski i O S P, O S P Jędrzejów.
E, obecnie jesteśmy na etapie pisania scenariusza. Będzie mnóstwo atrakcji, takich jak tańce, zespoły muzyczne i najważniejsze światełko do nieba.
Również na naszym finale będzie wata cukrowa, popcorn, lemoniada, gorąca czekolada, panie z K G W, gdzie będą sprzedawały posiłki. Zapraszamy na finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Jędrzejowie dwunastego stycznia o godzinie czternastej trzydzieści. Nie może Was tam zabraknąć.
Nie może was tam zabraknąć.
Od kiedy jesteś wolontariuszem?
Pierwszy raz i bardzo się cieszę, że mogę tutaj być.
Po raz trzeci i jest super.
Jestem wolontariuszką po raz pierwszy. E, Zgłosiłam się, ponieważ zawsze chciałam pomóc, być, być częścią tej akcji i pomóc, pomagać innym.
Wolontariuszką w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Jestem już po raz trzeci i jest to dla mnie co roku ogromne przeżycie. Panuje niesamowita atmosfera, a jednocześnie pomagamy i, i cieszymy się tym, że możemy właśnie pomagać i jest to niesamowity czas.
Dlaczego warto być wolontariuszem?
Praca wolontariusza to najwspanialsza forma pomocy, jaką można ofiarować. E, poza e, materialnymi e, wynagrodzeniami jest coś bardziej lep- faj- lepszego, fajniejszego, chociażby uśmiechy dzieci.
Jakie są jeszcze zadania wolontariusza?
My zajmujemy się na przykład wkładaniem tych puszek, naklejaniem banderoli, wycinaniem serduszek, yy, przygotowaniem pakietów dla każdego z naszych wolontariuszy.
No, bardzo ważną kwestią jest również e, praca w mediach społecznościowych, e, gdzie zachęcamy wszystkich, e, aby przybyli e, na ten finał. E, Szukamy również sponsorów, także bardzo zachęcamy do tego, żeby w jakiś sposób się włączyć w organizację tego wydarzenia. Też no, bardzo ważną rzeczą jest przygotowanie miejsca, w którym odbędzie się finał, aby było tam bezpiecznie i aby tam atmosfera no, była po prostu dla wszystkich odpowiednia, bardzo przyjemna.
Ona by tak chciała zbierać ze mną, pomóż sztabie i być nieugiętą. Ona by tak chciała zbierać ze mną, aż do nieba wystrzeli światełko. Ona by tak chciała zbierać ze mną, pomóc sztabie i być nieugiętą. Ona by tak chciała zbierać ze mną, aż do nieba wystrzeli światełko.